Witam. Dzisiaj zajmiemy się kwestią rozdziału ósmego Kodeksu Postępowania Administracyjnego, a mianowicie problematyką doręczeń. Zapraszam serdecznie. Artykuł trzydziesty dziewiąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego, paragraf pierwszy. Organ administracji publicznej doręcza pisma na adres do doręczeń elektronicznych, o którym mowa w artykule drugim punkt pierwszy ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych, zwany dalej adresem do doręczeń elektronicznych, chyba że doręczenie następuje na konto w systemie teleinformatycznym organu albo w siedzibie organu. Paragraf drugi. W przypadku braku możliwości doręczenia w sposób, o którym mowa w paragrafie pierwszym, organ administracji publicznej doręcza pisma za pokwitowaniem. Punkt pierwszy. Przez operatora wyznaczonego z wykorzystaniem publicznej usługi hybrydowej, o której mowa w artykule drugim punkt siódmy ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych, albo punkt drugi przez swoich pracowników lub przez inne upoważnione osoby lub organy. Paragraf trzeci. W przypadku braku możliwości doręczenia w sposób, o którym mowa w paragrafie pierwszym i paragrafie drugim punkt pierwszy, organ administracji publicznej doręcza pisma. Punkt pierwszy. Przesyłką rejestrowaną, o której mowa, mowa w artykule trzecim punkt dwudziesty trzeci ustawy z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwunastego roku Prawo pocztowe, albo punkt drugi przez swoich pracowników lub przez inne upoważnione osoby lub organy. Paragraf czwarty. W przypadku doręczenia decyzji, której organ administracji publicznej nadał rygor natychmiastowej wykonalności, albo decyzji, która podlega natychmiastowemu wykonaniu z mocy ustawy w sprawach osobowych funkcjonariuszy oraz żołnierzy zawodowych, albo jeżeli wymaga tego ważny interes publiczny, w szczególności bezpieczeństwo państwa, obronność lub porządek publiczny, organ administracji publicznej może doręczyć decyzję w sposób określony w paragrafie trzecim. Przepisów paragrafu jeden i dwa punkt jeden nie stosuje się. Artykuł trzydziesty dziewiąty z indeksem pierwszym. W przypadku doręczenia w sposób, o którym mowa w artykule trzydziestym dziewiątym paragraf pierwszy, pisma doręcza się stronie lub innemu uczestnikowi postępowania na punkt pierwszy. Adres do doręczeń elektronicznych wpisany do bazy adresów elektronicznych, o której mowa w artykule dwudziestym piątym ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych, zwanej dalej bazą adresów elektronicznych, a w przypadku pełnomocnika na adres do doręczeń elektronicznych wskazany w podaniu, albo punkt drugi. Adres do doręczeń elektronicznych powiązany z kwalifikowaną usługą rejestrowanego doręczenia elektronicznego, za pomocą której wniesiono podanie, jeżeli adres do doręczeń elektronicznych strony lub innego uczestnika postępowania nie został wpisany do bazy adresów elektronicznych. Artykuł trzydziesty dziewiąty z indeksem trzecim.
Paragraf pierwszy. W przypadku pism wydanych przez organ administracji publicznej w postaci elektronicznej przy wykorzystaniu systemu teleinformatycznego, które zostały opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym, zaawansowaną pieczęcią elektroniczną albo kwalifikowaną pieczęcią elektroniczną, doręczenie może polegać na doręczeniu wydruku pisma uzyskanego z tego systemu odzwierciedlającego treść tego pisma. Paragraf drugi. Wydruk pisma, o którym mowa w paragrafie pierwszym, zawiera punkt pierwszy. Informację, że pismo zostało wydane w postaci elektronicznej i podpisane kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym, ze wskazaniem imienia i nazwiska oraz stanowiska służbowego osoby, która je podpisała albo opatrzone zaawansowaną pieczęcią elektroniczną albo kwalifikowaną pieczęcią elektroniczną. Punkt drugi. Identyfikator tego pisma nadawany przez system teleinformatyczny, za pomocą którego pismo zostało wydane. Paragraf trzeci. Wydruk pisma, o którym mowa w paragrafie pierwszym, może zawierać mechanicznie odtwarzany podpis osoby, która podpisała pismo. Paragraf czwarty. Wydruk pisma, o którym mowa w paragrafie pierwszym, stanowi dowód tego, co zostało stwierdzone w piśmie wydanym w postaci elektronicznej. Artykuł trzydziesty dziewiąty z indeksem cztery Kodeksu Postępowania Administracyjnego. W przypadku doręczenia w sposób, o którym mowa w artykule trzydziestym dziewiątym paragraf pierwszy, do ustalenia dnia doręczenia korespondencji stosuje się przepis artykułu czterdziestego drugiego ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych. Artykuł czterdziesty Kodeksu Postępowania Administracyjnego, paragraf pierwszy. Pisma doręcza się stronie, a gdy strona działa przez przedstawiciela, temu przedstawicielowi. Paragraf drugi. Jeżeli strona ustanowiła pełnomocnika, pisma doręcza się pełnomocnikowi. Jeżeli ustanowiono kilku pełnomocników, doręcza się pisma tylko jednemu pełnomocnikowi. Strona może wskazać takiego pełnomocnika. Paragraf trzeci. W sprawie wszczętej na skutek podania złożonego przez dwie lub więcej stron, pisma doręcza się wszystkim stronom, chyba że w podaniu wskazały jedną jako upoważnioną do odbioru pism. Paragraf czwarty. Strona, która nie ma miejsca zamieszkania lub zwykłego pobytu albo siedziby w Rzeczypospolitej Polskiej, innym państwie członkowskim Unii Europejskiej, Konfederacji Szwajcarskiej albo państwie członkowskim Europejskiego Porozumienia o Wolnym Handlu EFTA, stronie umowy o Europejskim Obszarze Gospodarczym, jeżeli nie ustanowiła pełnomocnika do prowadzenia sprawy zamieszkałego w Rzeczypospolitej Polskiej i nie działa za pośrednictwem konsula Rzeczypospolitej Polskiej, jest obowiązana wskazać w Rzeczypospolitej Polskiej pełnomocnika do doręczeń, chyba że doręczenie następuje usługą rejestrowanego doręczenia elektronicznego. Paragraf piąty. W razie niewskazania pełnomocnika do doręczeń, przeznaczone dla tej strony pisma pozostawia się w aktach ze skutkiem doręczenia.
Stronę należy o tym pouczyć przy pierwszym doręczeniu. Strona powinna być również pouczona o możliwości złożenia odpowiedzi na pismo wszczynające postępowanie i wyjaśnień na piśmie oraz o tym, kto może być ustanowiony pełnomocnikiem. Artykuł czterdziesty pierwszy Kodeksu Postępowania Administracyjnego, paragraf pierwszy. W toku postępowania strony oraz ich przedstawiciele i pełnomocnicy mają obowiązek zawiadomić organ administracji publicznej o każdej zmianie swojego adresu. Paragraf drugi. W razie zaniedbania obowiązku określonego w paragrafie pierwszym doręczenie pisma pod dotychczasowym adresem ma skutek prawny. Artykuł czterdziesty drugi k p a. Paragraf pierwszy. Pisma doręcza się osobom fizycznym w ich mieszkaniu lub miejscu pracy albo na adres do korespondencji wskazany w bazie adresów elektronicznych. Paragraf drugi. Pisma mogą być doręczane również w lokalu organu administracji publicznej, jeżeli przepisy szczególne nie stanowią inaczej. Paragraf trzeci. W razie niemożności doręczenia pisma w sposób określony w paragrafie pierwszym i drugim, a także w razie koniecznej potrzeby, pisma doręcza się w każdym miejscu, gdzie się adresata zastanie. Artykuł czterdziesty trzeci k p a. W przypadku nieobecności adresata pismo doręcza się za pokwitowaniem dorosłemu domownikowi, sąsiadowi lub dozorcy domu, jeżeli osoby te podjęły się oddania pisma adresatowi. O doręczeniu pisma sąsiadowi lub dozorcy zawiadamia się adresata, umieszczając zawiadomienie w oddawczej skrzynce pocztowej lub, gdy to nie jest możliwe, w drzwiach mieszkania. Artykuł czterdziesty czwarty k p a, paragraf pierwszy. W razie niemożności doręczenia pisma w sposób wskazany w artykule czterdziestym drugim i czterdziestym trzecim, punkt pierwszy. Operator pocztowy w rozumieniu ustawy z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwunastego roku Prawo pocztowe przechowuje pismo przez okres czternastu dni w swojej placówce pocztowej w przypadku doręczania pisma przez operatora pocztowego. Punkt drugi. Pismo składa się na okres czternastu dni w urzędzie właściwej gminy, miasta, w przypadku doręczania pisma przez pracownika urzędu gminy, miasta lub upoważnioną osobę lub organ. Paragraf drugi. Zawiadomienie o pozostawieniu pisma wraz z informacją o możliwości jego odbioru w terminie siedmiu dni, licząc od dnia pozostawienia zawiadomienia w miejscu określonym w paragrafie pierwszym, umieszcza się w oddawczej skrzynce pocztowej lub, gdy nie jest to możliwe, na drzwiach mieszkania adresata, jego biura lub innego pomieszczenia, w którym adresat wykonuje swoje czynności zawodowe, bądź w innym widocznym miejscu przy wejściu na posesję adresata. Paragraf trzeci. W przypadku niepodjęcia przesyłki w terminie, o którym mowa w paragrafie drugim, pozostawia się powtórne zawiadomienie o możliwości odbioru przesyłki w terminie nie dłuższym niż czternaście dni od daty pierwszego zawiadomienia. Paragraf czwarty. Doręczenie uważa się za dokonane z upływem ostatniego dnia okresu, o którym mowa w paragrafie pierwszym, a pismo pozostawia się w aktach sprawy. Artykuł czterdziesty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego.
Jednostkom organizacyjnym i organizacjom społecznym doręcza się pisma w lokalu ich siedziby do rąk osób uprawnionych do odbioru pism. Przepis artykułu czterdzieści cztery stosuje się odpowiednio. Artykuł czterdziesty szósty Kodeksu Postępowania Administracyjnego, paragraf pierwszy. Odbierający pismo potwierdza doręczenie pisma swoim podpisem ze wskazaniem daty doręczenia. Paragraf drugi. Jeżeli odbierający pismo uchyla się od potwierdzenia doręczenia lub nie może tego uczynić, doręczający sam stwierdza datę doręczenia oraz wskazuje osobę, która odebrała pismo i przyczynę braku jej podpisu. Artykuł czterdziesty siódmy paragraf pierwszy K P A. Jeżeli adresat odmawia przyjęcia pisma przesłanego mu przez operatora pocztowego w rozumieniu ustawy z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwunastego roku Prawo pocztowe lub inny organ albo w inny sposób, pismo zwraca się nadawcy z adnotacją o odmowie jego przyjęcia i datą odmowy. Pismo wraz z adnotacją włącza się do akt sprawy. Paragraf drugi. W przypadkach, o których mowa w paragrafie pierwszym, uznaje się, że pismo doręczone zostało w dniu odmowy jego przyjęcia przez adresata. Artykuł czterdziesty ósmy, paragraf pierwszy K P A. Pisma skierowane do osób nieznanych z miejsca pobytu, dla których sąd nie wyznaczył przedstawiciela, doręcza się przedstawicielowi ustanowionemu w myśl artykułu trzydziestego czwartego. Paragraf drugi. Pisma kierowane do osób korzystających ze szczególnych uprawnień wynikających z immunitetu dyplomatycznego lub konsularnego doręcza się w sposób przewidziany w przepisach szczególnych, w umowach i zwyczajach międzynarodowych. Artykuł czterdziesty dziewiąty K P A, paragraf pierwszy. Jeżeli przepis szczególny tak stanowi, zawiadomienie stron o decyzjach i innych czynnościach organu administracji publicznej może nastąpić w formie publicznego obwieszczenia, w innej formie publicznego ogłoszenia zwyczajowo przyjętej w danej miejscowości lub przez udostępnienie pisma w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie podmiotowej właściwego organu administracji publicznej. Paragraf drugi. Dzień, w którym nastąpiło publiczne obwieszczenie, inne publiczne ogłoszenie lub udostępnienie pisma w Biuletynie Informacji Publicznej wskazuje się w treści tego obwieszczenia, ogłoszenia lub w Biuletynie Informacji Publicznej. Zawiadomienie uważa się za dokonane po upływie czternastu dni od dnia, w którym nastąpiło publiczne obwieszczenie, inne publiczne ogłoszenie lub udostępnienie pisma w Biuletynie Informacji Publicznej. Artykuł czterdziesty dziewiąty a K P A. Poza przypadkami, o których mowa w artykule czterdziestym dziewiątym, organ może dokonywać zawiadomienia o decyzjach i innych czynnościach organu administracji publicznej w formie, o której mowa w artykule czterdziestym dziewiątym paragraf jeden, jeżeli w postępowaniu bierze udział więcej niż dwadzieścia stron. Jeżeli przepis szczególny nie stanowi inaczej, zawiadomienie jest w takim przypadku skuteczne wobec stron, które zostały na piśmie uprzedzone o zamiarze zawiadamiania ich w określony sposób. Do zawiadomienia stosuje się przepis artykułu czterdziestego dziewiątego paragraf drugi.
Artykuł czterdzieści dziewięć b K P A. Paragraf pierwszy. W przypadku zawiadomienia strony zgodnie z artykułem czterdziestym dziewiątym paragraf jeden lub artykułem czterdzieści dziewięć a o decyzji lub postanowieniu, które podlega zaskarżeniu, na wniosek strony, organ, który wydał decyzję lub postanowienie, niezwłocznie, nie później niż w terminie trzech dni od dnia otrzymania wniosku, udostępnia stronie odpis decyzji lub postanowienia w sposób i formie określony we wniosku, chyba że środki techniczne, którymi dysponuje organ, nie umożliwiają udostępnienia w taki sposób lub takiej formie. Paragraf drugi. Jeżeli decyzja lub postanowienie, o których mowa w paragrafie pierwszym, nie mogą być udostępnione stronie w sposób lub formie określonej we wniosku, organ powiadamia o tym stronę i wskazuje, w jaki sposób lub jakiej formie odpis decyzji lub postanowienia może być niezwłocznie udostępniony. Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Rosiak.